Ok, witam Was serdecznie. Powiem Wam, czym jest nakładka Manual Guide. Jest to nakładka wspomagająca programowanie dla sterowników firmy FANUC. Po czym poznać, że sam sterownik powinien posiadać właśnie oto oprogramowanie, tą nakładkę, czyli tutaj powinno być to i się znajdować. Jeżeli jest i, najczęściej będzie posiadać właśnie manual, manual Guide. I teraz standardowo wyjaśnimy, jak to wygląda. Standardowo jest tak, że y, układ sterowania FANUC bez Manual Guide wygląda w ten sposób, że jest bardziej taki monochromatyczny, mniej, bardziej pozbawiony jest grafiki, mniej powiedzmy taki przyjazny, mniej user-friendly, aczkolwiek no jest, ja lubię FANUC w takiej czy innej postaci, bardzo dobrze się na nim pracuje. I wtedy mamy tylko te analogowe, powiedzmy, widoki, czyli yy, pozycja, program, tak, następnie offset, gdzie macie yy, w offsecie yy, detal, czyli położenie waszego zera, zer ogólnie. W kompensacji jest, yy, są wymiary narzędzia X, Z, promień, kwadrant oraz jest zakładka zużycie. Później macie w systemie, jest to bardziej zakładka serwisowa, więc tutaj nie będziemy zaglądać za bardzo, nie ma potrzeby. Później mamy message, gdzie mamy alarmy oraz komunikaty i ich historię. Następnie jest grafika, gdzie możecie uruchomić grafikę w takiej gorszej wersji i wtedy widzimy no po prostu linię przemieszczające się, to jest jakiś punkt przemieszcza się. Ja akurat tego nie używam, ponieważ właśnie w związku z tym, że Manual Guide jest tutaj dostępny. Teraz gdzie on jest? Na niektórych maszynach jest jak tutaj dostępny jako grafika, a w innych właśnie w customie. Tutaj w customie jest jego brak, natomiast pojawi się tutaj w custom dwa. I teraz jak przejdę do custom dwa, to pojawia się właśnie Manual Guide. O czym należy pamiętać? Pamiętać należy o tym, że Manual Guide jest taką dodatkową, dodatkowym ekranem, dodatkową możliwością, która po prostu graficznie ulepsza nam to, co już w maszynie mamy widoczne za pomocą tych przycisków. Z tym, że Manual Guide, oprócz tego, że graficznie wygląda po prostu lepiej, bo macie na przykład obciążenie wrzeciona, posuwu i po prostu samo te przyciski po prostu wyglądają bardziej przyjaźnie. To teraz dodatkowo pamiętać należy, że te funkcje, które tutaj są na przykład w offset, Również są dostępne tutaj w Manual Guide, czyli w tabela korekcji. I tu widzicie wszystkie swoje narzędzia. Jak zamknę, to też jest zero ustawienia zer. Również przesunięcie tych zer tutaj się znajduje. Także należy pamiętać, że Manual Guide nie jest sterowaniem jakby samym w sobie, tylko jest narzędziem wspomagającym nam programowanie i jest to narzędzie, które zawiera wszystkie te informacje, które są dostępne po prostu przy tych ekranach. I teraz zobaczmy jeszcze, co daje nam Manual Guide. O, mamy na przykład, myślę, że to jedna z ważniejszych funkcji, że mamy symulację ciekawszą, czyli możemy uruchomić symulację, dać start i po prostu widzimy tutaj grafikę geometrii naszych narzędzi, jak one pracują. Definiujemy sobie też wielkość półfabrykatu i te wszystkie czynności po prostu lepiej widzimy. Możemy bardziej zdiagnozować jakość naszego przygotowanego programu. Możecie również zmienić na tor. Wtedy będziecie widzieli tylko tor bez yy, tego modelu trzy D. Jest tam szereg innych funkcji, jak na przykład właśnie jeżeli mamy yy, animację, to możemy jeszcze przemieszczać nasz, obracać nasz yy, półfabrykat w różnych kierunkach. Ja tego nie będę tutaj robił. Jest taka możliwość. Możecie pomniejszać, zwiększać automatycznie, czyli przywrócenie do stanu domyślnego, przemieszczenie prawo, lewo i takich kilka właśnie dodatkowych istotnych funkcji. Można też zmniejszyć prędkość. Tak, sprawdźmy, jak to nam zadziała. Start. OK. I mamy troszeczkę wolniej w tym momencie. Jeżeli chcemy to przyspieszyć, no to wtedy dodajemy, bądź spowalniamy. To jest jedna z zalet właśnie, czyli symulacja. Kolejną zaletą jest po prostu jesteśmy, jeśli jesteśmy w edycji, jesteśmy, chcemy nasz program pisać, musimy wyjść z grafiki tutaj, to dodatkowo mamy funkcję właśnie dodatkowe programowania, czyli gdy mamy nasz program, jest tutaj cała ta zakładka, gdzie macie pewne szablony wspomagające programowanie, czyli start, cykle, koniec. Opis, część cykli możecie opisać również samodzielnie. No i to myślę, że na razie to tyle, bo nie chciałbym tutaj wchodzić w metody programowania, powiedzmy to należałoby to zrobić w innym filmie. Ale ogólnie jeśli chodzi o sam Manual Guide, to właśnie to wygląda w ten sposób, czyli podsumowując, on często będzie ukryty albo pod tym przyciskiem, Grafika albo customie. Także dziękuję Wam i do zobaczenia na kolejnym vlogu. Pamiętajcie, okularki, bezpieczeństwo przede wszystkim.